Witam wszystkich bardzo serdecznie w takim niezorganizowanym odrobinkę filmie, ponieważ mam do pokazania Wam jedną grę, którą odebrałem dzisiaj z wszystkim znanym paczkomatem. Jedną grę na PS2 i słuchajcie, od jednego z widzów, konkretnie z okolic Słupska, właśnie czy ze Słupska, czy z okolic, mam do przetestowania GameCube'a, dosłownie na sprawdzenie, czy pali się lampa i czy gry się wczytują. Od Igora, którego Ciebie bardzo serdecznie pozdrawiam. Bardzo miłe, krótkie spotkanie żeśmy zrobili. Do tego z tym GameCube'em w ogóle Wam opowiem za jakiś czas historię tego GameCube'a, bo tu nawet powiem Wam, że na złomowisku czy tam w innych miejscach, gdzie niby te elektrośmieci się zbiera, no szkoda by było ten sprzęt przetrawić w ten sposób, żeby był czymś innym niż tylko GameCube'em. Z dwoma kartami pamięci. Zobaczymy, czy da się to wszystko sprawdzić. Wyślę przy okazji zdjęcia Tobie, Igorze, żebyś mógł sobie zobaczyć, ocenić sytuację. Bo, no mówię, ceny takich rzeczy typu zasilacze, przewody AV to nie. Przewód AV nie jest aż taki drogi, ale inne rzeczy typu kontrolery i inne rzeczy, no to już trochę kosztują swoje, nie? Ale jeżeli załatwiłeś tego GameCube'a za 20 zł, no to naprawdę zrobiłeś biznes, bo ja chyba nawet za swojego w 2012 roku trochę więcej kasy dałem. Więc trochę Tobie zazdroszczę. Sprawdzimy za chwilę, jak ten sprzęcik będzie działał. Mówię, ten filmik jest kompletnie przypadkowy. Mogłoby go nie być, ale jest. No i bardzo dobrze, przynajmniej coś się dzieje. Moi drodzy, będzie to gra, którą już mam, ale będzie to wymiana wydania. Mam nadzieję, że nie oberwała specjalnie. No nie, ale może być. Jest to Stuntman na PlayStation 2. W stanie ok, nie jest najgorzej, jedynie tylko tutaj bok oberwał, ale będzie można to pudełko sobie ewentualnie wymienić. Coś ostatnio te gry dostaję trochę oberwane, jakby, nie wiem, przeżyły niesamowite jakieś cierpienia. W wydaniu angielskim, tak jak widzieliście, tak, z tyłu. Ludzie często się dziwią co niektórym i dlaczego mówią, dlaczego zbieracie tylko takie wydania angielskie, jak macie tylko niemiecką okładkę i gra jest i tak w języku angielskim. No ale to kolekcjonowanie, to tak jakbyś chciał zbierać powiedzmy gry w języku polskim, Płytka jest w stanie idealnym, więc za chwilę sobie tą grę sprawdzimy, jeżeli mi bateria tutaj nie padnie, aczkolwiek prawdopodobnie będę musiał w locie ładować, bo no akurat nie przygotowałem się na to specjalnie i dziwię się, że ale to i tak jest, to jest w sumie ta sama gra, nie? Tylko macie tu inny język i tak dalej. Ludzie zazwyczaj, mówię, nie biorą pod uwagę pewnych rzeczy, że dla kogoś coś w wydaniu takim na okładce ma znaczenie jednak. Dla drugiej osoby nie będzie miało to znaczenia, że język francuski, włoski, hiszpański, irlandzki, chociaż się wygłupiłem, bo akurat z tego co wiem chyba nie ma takich gier, ale no dla kogoś to ma znaczenie, więc ja nie wiem, o co tutaj w ogóle zarzuty są. No takie coś miałem przez lata, taki stan tej gry. Oczywiście język wiadomo. W Niemczech czy tam w Austrii ta gra by spokojnie się sprzedała i wydrukowana okładka, ale no powiem wam, że w dobrej jakości, tak widać, że widać stąd, jakby to była faktycznie gra z oryginalną już wydrukowaną w drukarni, w tłoczni okładka, a tutaj jednak ładniejszy stan za 25 zł, coś takiego. Nie przeszkadza mi to specjalnie, bo tą sobie wymienię. Może nie będzie to pokrycie w 100%, bo tą grę dostałem za darmo, ale jak się w połowie zwróci, to i tak będzie dobrze. Bo i tak teraz zyskuję, zwłaszcza dlatego, że na razie nie robię szalonych zakupów, a jeżeli już robię szalone zakupy, albo są to zakupy trochę przemyślane, a trochę jednak czasami nie. Także na tą chwilę na razie mam dwa stuntmany, ale jednego oczywiście się pozbędę. Na wymianę się zrobi w niedalekiej przyszłości. Szybko z tym GameCube'em Wam od razu pokażę, zanim go uruchomimy. Nie wygląda źle, wygląda ładnie. Nawet mam wrażenie, że tarcza z napisem konsoli wygląda całkiem, nawet lepiej niż moja oficjalna, no ale co ja tutaj będę wyrokował. Dwie karty pamięci oryginalne. Słuchajcie, te karty pamięci miały iść na zmielenie prawdopodobnie. Igor mi powiedział, że jak przetestuję tego GameCube'a i będzie działał, to mogę sobie tą jedną kartę wziąć. Wezmę sobie chyba szarą. Szarą kartę sobie wezmę, bo nawet całkiem fajnie wygląda. O, jeszcze raz wam tak pokażę. 59 bloczków ona ma. Można to z tyłu wyczytać. O, 59. No i generalnie nie jest pożółknięty, tylko na obudowie trochę oberwał. Nie wiem, czy to będzie widać. Troszeczkę jest śladów. I słuchajcie, to jest jeszcze ten pierwszy model. Pierwszy model, bo ma wejście na cyfrowe. Na cyfrowe wejście pod komponent. Tak, pod komponent. I ma wejście Pod LAN. Pod LAN? Nie, pod LAN to chyba ma każdy, a chyba, o, właśnie te nieużyte dwa porty. O, coś takiego jak ja mam. Dokładnie ten sam model DOL 001. Dokładnie ten sam model, co ja mam. O. Więc sprawdzimy to sobie na dziko. Sprawdzimy to sobie na dziko i ocenimy sprzęcik. Czy działa, czy nie. Ale bądźmy dobrej myśli, myślę, że działa. No dobrze, moi mili, mam wszystko podłączone. Cały osprzęt jest. GameCube podłączony zgodnie z tymi kartami pamięci. A mały dowód specjalny jest taki, że tam jest mój GameCube. Jeszcze raz go Wam pokażę. O, taka oto kostka z moją własną kartą pamięci i z Game Boyem Player. To już. Zwłaszcza można skojarzyć z tym drobnym uderzeniem, uszczerbkiem. Mi to wisi tak naprawdę. Bardzo się do tej konsoli przyzwyczaiłem. No dobra, podłączone mamy wszystko, także spróbuję zobaczyć od razu na dzień dobry, czy nam się tutaj lampka zapali. Lampka jest. No i działa. Co ma nie działać? Proste rzeczy mają działać. O, dobra. Tylko jeszcze na taką próbę zrobimy podłączenie kontrolera. Wezmę sobie telefon, schowam tutaj, bo na razie póki co na takim mikrofonie bazuję. O, także GameCube się spisuje. Na razie bardzo dobrze. Dobra. I teraz tak, sprawdzimy sobie port padów. Tak, zobaczymy sobie pierwszy port padów od razu. Wszystkich chyba nie sprawdzę, bo no, raczej nie będę miał okazji. Dobra, i teraz uwaga. Tu akurat dałem wyjątkowo w prawo. Datę będzie można zmienić od razu, żeby nie było. Wszystko działa. Coś na tych kartach pamięci jest. No, zobaczymy. O! Jakieś opcje do SSX-a trójki. W tym czarnym akurat, co ciekawe. O, to ciekawe. SSX Tricky po niemiecku. I Mario Kart Double Dash jest na save'ie. No dobra. Ta karta ma więcej bloczków. To ciekawe. A to jest właśnie ta czarna. A ja chciałem sobie tą szarą wziąć. Właśnie nie wiem. Jeszcze się na ten temat dogadamy. Ja i tak mam dużo miejsca na tej karcie mojej nieoficjalnej, więc to mi nie przeszkadza w ogóle, jeżeli o to chodzi. Dobra, słuchajcie, to jeszcze zobaczymy sobie działanie jednej gry konkretnej. Żeby nie było ciągle tak samo, że wybieram takie same gry. O, może nawet taki widok będzie wystarczył.
Medal of Honor Frontline włączymy. Zobaczymy, jak ta gra będzie tu działać. Przypomnę co niektórym opakowanie do GameCube'a, bo GameCube już jest taki troszeczkę elitarny, nie? Tak wygląda wszystko. Całe opakowanie razem z instrukcją. No i oczywiście taka oto urocza mała płytka w porównaniu do PS2, do DVD. Ta na PS2 wygląda jak winyl, gdyby tak się chciało spojrzeć na to, nie, z tej strony. Więc to jest malutkie, małe maleństwo, tak. Stuntmana sobie też za chwilę sprawdzimy, już na koniec. Akurat te konsole mam tak podłączone, że dosłownie kilka minut i jestem w stanie sprawdzić. Dobra, sprawdzamy, czy nam przede wszystkim zaczyta. Zaczytało bez żadnych problemów, aczkolwiek mi się wydawało, że tam będzie jakiś drobne zgrzytanie zębami, ale wydaje mi się. Dobra, wczytywanie karty pamięci. Także jak widać, śmiga elegancko. I nawet jeszcze strzelają do ciebie. No to już w ogóle wspaniała informacja. Dobra. No i okej, zobaczymy wczytanie gry sobie. D-Day. Okej. Także z tych gier możemy się dowiedzieć, że wojna jest bez sensu. Taka prawda. Każda wojna nie ma sensu. No i dobra, konsola działa. Na tej podstawie możemy stwierdzić, że Igorze, za 20 zł zrobiłeś biznes życia praktycznie. Ładnie się świeci lampka na pomarańczowo. Bardzo ładnie się komponuje ze sprzętem. Jedynie co można zrobić, to go trochę wyczyścić od wewnątrz, bo tam pewnie może być nieźle zakurzony. Odświeżyć go trochę będzie można. No i gra działa. Gra działa. Konsola działa. Wszystko dobrze. Zaraz sobie sprawdzimy reset, czy też działa. Bo też czasami w tych konsolach bywa tak, że reset nie działa, ale chyba... Nie, reset działa. Reset jest w porządku. No dobra. Dobra. Czyli sprzęcik działa. W poniedziałek będzie do odebrania dla Ciebie. Także umówimy się jeszcze konkretnie, na którą dokładnie godzinę, kiedy będziesz mógł odebrać i to by było na tyle. Także bardzo Ciebie serdecznie, Igorze, pozdrawiam. Jesteś w porządku człowiekiem.
Może dałoby się jakieś inne spotkanie zorganizować, nie tylko takie na chwilę, nie? Zobaczymy. Któż to wie. Zmierzamy teraz na szybko do PlayStation 2, ponieważ tam będę miał Stuntmana do sprawdzenia, czy gra działa i wtedy się pożegnamy. Takim oto kliknięciem tej płytki. No, jeszcze nie teraz. Pozwólcie tylko, że sobie odpalę tradycyjnie PS2, bo mam tu podłączone wszystko do Free McBoota. A póki co nie chcę tak włączać konsoli, wolę uruchomić ją tak, jak by było to tradycyjnie. Wspaniała rzecz. Wspaniała rzecz. Tego nie da się oszukać. Sobie zobaczę od razu. Sobie od razu zobaczę godzinę, czy jest w porządku. Godzina jest w porządku. Przynajmniej jeszcze na razie, bo trzeba będzie niedługo zmienić czas zimowy na letni. Kiedy to się wreszcie skończy do jasnej anielki. Dobra, podłączymy sobie od razu tego Stuntmana. Odpalę go w trybie... Właśnie nie wiem, w jakim trybie go odpalę na GSM-ie. Dobrze by było go odpalić w trybie 1080i bez przeplotu, tak jak to zazwyczaj byłbym w stanie go przetestować na podobnej zasadzie jak GTA Vice City Stories. Tylko tutaj się pudełko nie zamyka. A, to jest zamykanie gier na PS2 to też jest jakaś istna tragedia. Się te blokady potrafią popsuć. Zatrzaski tak zwane i wtedy jest lipa z grochem, jak ja to czasami mówię. Odpalamy przez Free McBoota. Bardzo fajne urządzonko. Karta pamięci daje radę. Odpalimy przez GSMS, Graphics Synthesizer Mode Selector, uLaunchELF. Uruchamiamy i ten program odpalimy za pomocą karty pamięci w porcie numer drugim. O, tak jest. <coughs> Się mi psiknęło. I teraz tak, bierzemy kwadrat i zmieniamy sobie na non-interlaced. Zobaczymy w ogóle, czy to tak zadziała, bo nie zawsze z daną grą wyświetli się ten tryb prawidłowej rozdzielczości, przynajmniej jak tak by się mogło wydawać. Tak. Także to jest ten egzemplarz gry. Pudełka do PS2 bez problemu można znaleźć, one są tanie jak barszcz. Ewentualnie kogoś się zapytam, czy będzie taka możliwość.
Dodania pudełek. Jeden znajomy chce mi kilka rzeczy podesłać. O, dobra, mamy tutaj mocno rozpikselowane, rozjechane tło wyboru języka, ale to nie przeszkadza, bo w tym wypadku i tak tylko to testujemy, a nie, że nagrywamy z tego coś poważnego. Tego fajnie, że można tych przeróżnych, a jednak to przeszkadza. Zobaczcie napis Infogrames. Jednak widzicie, nie dla każdej gry, nawet to co widzicie, logo Atari i Reflections powinno być znacznie mniej rozciągnięte, więc tutaj filmik też w ogóle powinien być na całej rozdzielczości. Filmiki mogą być w takiej rozciągniętej rozdzielczości jakości, ale tu już chyba jest prawidłowo. Tu już jest ok. Tu już jest nieźle, tylko widzę, że tu jest zabawa z przeplotem i nie mam chyba save'a tutaj na tej karcie, bo tak to gdybym miał, to by mi wykryło coś. Czy jednak jest coś? Nowa gra? O. Ale gra działa. Wystarczy zobaczyć, czy filmik jest odtwarzany w całej prędkości, bez żadnych drobnych ścinek. Tak jest. Magia. Magia tejże niesamowitej konsolki, nie? Już powinno się zresetować, ale to już mniejsza o to. Konsoli aż takiej krzywdy wielkiej nie zrobię. Tak mi się wydaje. Dobra, zobaczę sobie tylko tego save'a na koniec i to by było na dzisiaj tyle. Taki filmik nie był planowany, szczerze powiedziawszy, ale już niech będzie. Widz chciał, żebym sprawdził sprzęt. No to sprawdziłem. I ja przynajmniej się z tego powodu cieszę. A jednak tu coś jest. Aha, już wiem dlaczego. Dobra, już wiem dlaczego, bo prawdopodobnie save z tej gry kiedyś mi zniknął, albo ja niechcący coś zrobiłem z kartą pamięci tak, że będę musiał grać od nowa, aczkolwiek nie ma takiej tragedii, ponieważ ja i tak w dużej mierze miałem tam prawie początek gry. O, więc takie ikonki mnie interesowały. O, tak to wszystko wygląda z poziomu Free McBoota. OPL jest, tak, czyli Open PS2 Loader. Bardzo fajne urządzonko. W ogóle, kurczę, o, SMS, czyli ten synthesizer, Graphics Synthesizer chyba. A nie, to jest Graphics Synthesizer. O, to co ja wgrałem właśnie niedawno. A czemu piszę 2016? Bo może właśnie był wtedy stworzony.
Ostatnia wersja 0.38 chyba. Coś takiego. Tutaj jest bootloader, to tutaj nic nie wolno kombinować i Free McBoot sam w sobie wbudowany. No nic, bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Co sądzicie o Stuntmanie, o GameCube działającym, który na szczęście udało się go sprawdzić i możesz być, Igor, pewny, że interes zrobiłeś solidny i ja Ci trochę zazdroszczę. <laughs> Nie no, wygłupiam się. Ja swojego GameCube'a dałem, nie wiem ile za niego dałem, 4 dychy na licytację, ale to też jest powiedzmy mały wyczyn, bo dzisiaj na licytacji to nie zdobędzie się tej konsoli za tą cenę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym filmie na tymże zwariowanym, dziwnym kanale. Wiem, że Wy taki kanał lubicie, dlatego zapraszam i do zobaczenia.